Niechaj mu otworzą, niechaj wyjdą z chorągwią, wyjdą z Matką Bożą, niech mu końskie kopyta przelecą po twarzy i niechaj go postawią, gdziekolwiek na straży na ulicy stać będzie z karabinem w dłoni. Słyszy sala, ktoś idzie, ostrogami dzwoni, ostrogą spiął melodię, a akompaniament szaleje, krzyczy w basie, rośnie straszny zamęt. W Mazurze nie, w Mazurku idą wszystkie pary, by całą klawiaturę owinąć w sztandary. Zatrzymali się wszyscy w szkarłatnych kontuszach, a klawikord im ducha rozpłomieniał w duszach i przez długie szeregi przewija pas lity, 1000 łbów podgolonych unosi w błękity i wszystkie karabele jedną ujął dłonią i uderzył w instrument tą piekielną bronią, a struna się ugięła, ta w górze płaczliwa. I cisza jest w wiolinie, cisza przeraźliwa. Po głupiej, smętnej strunie, po fiołków woni, po czyichś smutnych oczach, jakiejś białej dłoni, jakichś światłach po nocach i szeptach w komorze, po księżycu, po gwiazdach. Mój Boże, mój Boże, gdzieś się gubi i zwija, przeciera pas lity. Po księżycu, po gwiazdach, po Rzeczpospolitej. Po sali idzie cisza, przeraźliwa, blada i obok tęgich boszów w pierwszym rzędzie siada, wzrok wlepia tępy, martwy, w jeden punkt na ścianie i patrzy w Mochnackiego, kiedy grać przestanie. On, blady jak chusta, plącze, zrywa tony i kolor spod klawiszy wypruwa czerwony. A wtem powstał i z trzaskiem rzucił czarne wieko i spojrzał.
Taką straszną, otwartą powieką, że spazm buchnął. Strach podły i z miejsc się porwali. Citoyen, uciekać! Krew pachnie w tej sali.